I dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kanale Fiat 125p Klasycznie. Dzisiaj jesteśmy w Gliwicach. W Gliwicach dzisiaj jesteśmy na rozpoczęciu sezonu z gliwickimi klasykami. Dzisiaj oczywiście pod stadionem Arena Gliwice, tak widzicie. Także rozpoczęcie sezonu dopiero tutaj o godzinie 11 już się właśnie zaczęło. Autka jeszcze przyjeżdżają. Także cały czas coś nowego tutaj można zobaczyć. Piękne pojazdy dzisiaj, to chciałem zaznaczyć, piękne pojazdy, niektóre naprawdę wyjątkowe. Także dziękuję Wam wszystkim oczywiście za subskrypcję kanału Fiat 125p Klasycznie. Dziękuję za wszystkie lajki oczywiście. O, zejdziemy sobie tędy. Na początek obejrzymy po kolei, co tu fajnego stoi, fajnego przyjechało. No, zobaczcie, Wartburga w kombi. O, dzień dobry panie Mariuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie
Witamy serdecznie. Pan Mariusz Tyski, Tyski Ruch Klasyków.
oglądaczy kanału 125p Klasycznie.
<laughs>
Nie pomyliłem się.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dziękujemy, pozdrawiamy. I mamy, o, Skodę ładną. O, zobaczcie, tu mamy jeszcze Saaba. O, też ładny. Obok oczywiście też bardzo ładna Łada. 2107.
Patrz, jakie wycieraczki ma zgrabne.
O, zobaczcie, naprawdę różne pojazdy są dzisiaj. Tak widzicie, różny przekrój tych pojazdów. O, zobaczcie, piękny Mercedes. O, przejdziemy tam do tyłu. Mamy o Toyota Celikę, a z tyłu mamy Fiata Coupe. Bardzo ładny kolor. Stylizacja jest przez studio Pininfarina. Tak powiedziałem, różne mamy tutaj przekrój tych pojazdów. Każdy jest ładny, wyjątkowy. Też mówimy o indywidualności, bo każdy swój pojazd robi w taki sposób, jaki sobie mu podoba. O, zobaczcie, Trabant. Trabant. No i tutaj nasza polska motoryzacja, zobaczcie, Polonez Aquarium. Bardzo ładny, bialutki. Obok też piękny Fiat 125p klasycznie, tak jak mój, jak to mówię. Jeszcze na czarnych numerkach. O, i mamy FSO Syrenkę, bardzo ładną. Przepraszam, FSM. Dzień dobry, witam, witam.
Oglądam.
<laughs> Bardzo się cieszę, dziękuję. O, zobaczcie, jaki zestaw. Jaki zestaw.
No tego to jeszcze w Fiacie nie widziałem, <laughs> ale okej. Żaluzja, tak zwana z tyłu. O, witam. Dobrze, ładne pojazdy. Dobrze, teraz przejdźmy może tutaj, bo tu się dużo dzieje. Jak widzicie, cały czas się coś nowego dzieje. Piękne syrenki, zobaczcie. I mamy tutaj Skodę, setkę. Bardzo ładną. I następna Skoda też jest bardzo ładna. No mówię, tak pełno pojazdów też przyjeżdża, tak widzicie na bieżąco. Ale przejdziemy sobie tutaj dalej za te syrenki, bo tam jest pełno pięknych maluszków. Fiatów 126P, żeby nie było.
Popatrz na silnik.
Nie spodziewałem się, że tu będzie.
Mamy spory przekrój, jeśli chodzi o modele maluszków. Oczywiście Tyski Ruch Klasyków jest, tak. Dzisiaj również mają w Parku Słupna w Mysłowicach swoje wydarzenie. O, zobaczcie, maluszek taki jak mój, którego miałem. To już spełnił marzenia młodego chłopca, dziesięcioletniego, dokładnie słyszycie, 10 latek przyjechał do mnie i zakupił tego mojego Fiata 126P z rodzicami oczywiście. No, przepraszam. Zobaczcie, mamy Trabanta kombi jeszcze z przyczepką. O, zobaczcie, mamy ładną Skodę. Przepiękny duży Fiat, zobaczcie, w takim kolorze beżowym. Przepiękny. Skoda Faworyt. O. I piękny Fiat, naprawdę piękny ten Fiacik jest. Mamy Opel Kadett, tak zwana łezka, na to mówili. O, patrzcie, jakie maluszki fajne. No wiadomo, wszyscy mówią potocznie maluszki, ale każdy wie, że to jest Fiat 126P. O, ładne Cinquecento. No i kolejna piękna syrenka. O, jest już mój Fiat. A tutaj może parę słów zamienię. Tu mamy Fiata tak zwanego Bartoś. Jest u mnie na kanale film o tym Fiacie. Jest to oryginał, który został zbudowany przez pana Tomasza Szczęsnego. Piękna rajdówka, dokładnie dobrze słyszycie, piękna rajdówka, bo to jest stworzone do rajdów. Silnik dwulitrowy w środku oczywiście.
Skrzynia kłowa. Zapraszam do obejrzenia tego filmu na moim kanale oczywiście. Zobaczcie obok, i Fiat, i ten Polonez jest od tego samego właściciela, pana Tomka. Pozdrawiam. Ten Polonez jest pięknie cały odrestaurowany i ten Polonez, nie mylicie się, ma również silnik dwulitrowy włożony polskiej konstrukcji. Także przepiękne dwa pojazdy, zapraszam do obejrzenia na moim kanale na ten temat. Więcej się tam dowiecie. No i tu mamy ładnego Pontiaca od Kostka, także pozdrawiamy. Mamy Opel Calibra, proszę bardzo. Ładny garbusek. Mamy i Cinquecento, mamy ładne. No i tutaj przyjechała zastawa dwudrzwiowa, tak zwany Mediterranean. Też bardzo ładna. Widzicie, pełno ludzi zwiedzających oczywiście. Fajne pojazdy, naprawdę ciekawe. Gdzie rodzinami chodzą, spacerują, pokazują, jak to się kiedyś wozili dziadkowie czy rodzice takimi pojazdami, starszymi oczywiście mówię, bo o starszych tutaj mowa, pojazdach. Bo te niektóre jeszcze są, powiedzmy, w miarę współczesne, jeszcze możemy nawet dzisiaj zakupić i odremontować oczywiście i jeździć, cieszyć się na co dzień. O. Piękne, piękne pojazdy. Zbliżamy się tam bliżej sceny, będzie głośniej oczywiście. O, Audi 80. Też bardzo ładne. No tu jest przepiękna Alfa. Ładna czarna, z takim kremowym środkiem, naprawdę ładna. Może zerkniemy do środka. Nie sposób przejść obojętnie. O. No. Bardzo ładna. O.
Zgodnie z obietnicą zaczynamy samochodów i na pierwszy ogień tutaj przed sceną zapraszamy BMW X.
No i tu jak wiadomo, niemieckie motoryzacje, troszkę Mercedesów, BMW. Ale piękne, piękne. No. Dobrze, witam. <laughs> Zobaczcie, bardzo ładne.
Oczywiście nie mylić z BMW serią X.
O. No i zobaczcie, Łada Samara. Też ich bardzo mało już jest na drogach widocznych.
Dobra. O, tam czekało, cały czas coś gdzieś przyjeżdża. Ładny Mustang. Buick też ładny. No tak widzicie, cały czas gdzieś coś się tutaj dzieje. Zobaczcie, jaki duży Fiat przyjechał. Kombi.
Ta procedura Dixie się uruchamia, a to nie jest takie proste, słuchajcie, we współczesnym samochodach
No, piękny Mercedes, zobaczcie, ładny. Czarny z takim ładnym dachem.
Tutaj trzeba kranik uruchomić i poczekać, samochód jedzie.
Piękne, piękne pojazdy, w ogóle w pięknym stanie, jak widzicie. Każdy dba o nie bardzo ładnie, żeby właśnie tak pięknie się prezentowały. Tu mamy troszkę takich mocniejszych amerykańskich wozów, jak zawsze zresztą. Piękne korwety, zobaczcie. O, mamy pana Tomka, też właściciela tego Fiata, co mówiłem, Bartosia. O, pięknie. Patrzcie, jaki ładny Volkswagenek. Obniżony. Bronco, duże. O, znowu korweta. To jest coś pięknego w tych autach, naprawdę. O, a tu pan Kubuś jedzie Dixie, autkiem malutkim. 1928 rok. A tu mamy coś pięknego również. P70. Bardzo ładny pojazd.
I dojechało.
Zobaczcie.
Dojechało i nie BMW, jak się okazuje, tylko Dixie. Samochód, który był cały czas właściwie asocjowany z BMW.
O, zobaczcie.
Powiedz dlaczego.
W 28 roku marka BMW nie istniała jako producent samochodów, tylko istniała jako producent różnych maszyn, przede wszystkim motocykli. I po kupnie tej marki Dixie, sztuka do sztuki po prostu produkowali jako BMW Dixie na początku, a później po modyfikacjach co roku, co półtora zmieniali te nazwy, aż to zostało z BMW Dixie BMW DA1, a później to już było 3 na 15 i tak dalej.
Takie ładne autko.
I to był pierwszy w historii BMW, który po liftingu nie chcieli się do niego przyznać.
Zobaczcie, przepiękna zastawa.
Dokładnie, oni po prostu do śrubki tylko zmienili znaczek, to po prostu jest to wszystko to samo, jakiś typ maszyn, tylko zamiast tego Centaura tam jest zwykła BMK.
Z zestawem z motocyklem z CZ-ą. Z CZ-ą, tak, bardzo ładna.
Dobrze, to w takim razie parę szczegółów technicznych. Powiedz nam, z którego roku jest to samochód, ile to ma koni, jaki to ma silnik i jak się tym w ogóle jeździ, bo to jest już samochód, który pamięta bardzo dawne czasy i takich samochodów już naprawdę nie da się spotkać ani na ulicy, ani w garażach za bardzo.
Zobaczcie, jakie tu przyjechało autko. <laughs> Zobaczcie ten środek.
To już jest, to pokolenie jest praktycznie wymarłe, zarówno samochodów, jak i ludzi, którzy je pamiętają.
Jak to mówią, nie ma klimy, ale jest klimat.
Jak się jeździ?
<laughs>
Jeździ się dostojnie i powoli, to na pewno. Nie hamuje się tego trwania. To i tak jest zmodyfikowany układ hamulcowy na 4 koła, teoretycznie powinno być na 2, a to i tak nie hamuje.
Silnik konkretny.
Nawet tam, gdzie z tyłu jest taka tabliczka
Też bardzo ciekawy. Tak widzicie, cały czas coś przyjeżdża ciekawego.
trójkącie, to oznacza przy pełnej zakręt, samochodu, że hamulcowy ma
Toyotka, bardzo ładna, w ładnym stanie.
Prawie jak biżuteria 4-punktowe hamulce, tylko parę dziesiąt lat później.
Piękny Mercedesik.
Dobrze, nie hamuje, ale za to też nie jeździ za dobrze.
Tutaj pan Kuba się prezentuje te swoje Dixie, piękny zakup.
Nie, jeździ nieźle, tylko że no, prędkość maksymalna teoretycznie to jest 65 km na godzinę.
Pan Kubuś też ma Warszawę 223 sedan, na którą zapraszam też na moim kanale.
No dzisiaj fotoradar nas strzelił przy nastawieniu błotnika pełną mocą 35.
Który bieg miałeś zapięty?
O, coś pięknego.
Tutaj są wszystkie trzy, więc ostatni.
To jest pełen ogień, słuchajcie. Który rok?
Ale tak widzicie, no, cały czas frekwencja
Jeszcze raz.
Rok 28, silnik czterocylindrowy, 750, czterosułowa, dolnozaworowa, moc teoretyczna niby 15 koni,
rośnie, bo warto te pojazdy po prostu ratować, warto o nie dbać. A przyciąga pełno społeczeństwa, żeby te pojazdy oglądać, tak,
ale może to
A w kolegach potem się
żeby je pokazać szerszej publice.
I w tych czasach bardzo popularne były kabriolety.
Także gratuluję każdemu oczywiście tego pięknego pojazdu, tego stanu.
To była najtańsza forma wtedy i w zasadzie do samochodów próbowano opracować technologię.
No i dzisiaj, tak więc dzisiaj Was pozdrawiam z Gliwic, więc jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału Fiat 125p Klasycznie i do usłyszenia i do zobaczenia na następnych takich spotkaniach, następnych takich zlotach klasyków. No i co, takiej pięknej pogody Wam życzę oczywiście wszystkim, takich pięknych pojazdów, które po prostu aż serce radują swoim widokiem na takich właśnie, na takich spotach, na takich zlotach, eventach. No różnie to w życiu bywa, tak? Także do usłyszenia i do zobaczenia.